W Szkocji istnieje ustawa Safe Access Zone Scotland Act, poparta przez 118 członków szkockiego parlamentu, która zakazuje demonstracji w promieniu 200 metrów od klinik aborcyjnych. Działacze antyaborcyjni ryzykują grzywnę w wysokości 10 tysięcy funtów, lekceważąc surowe przepisy dotyczące tych stref buforowych.
Wcześniej mówiono o tym, że ta depenalizacja aborcji, ta sprawa wyjdzie z...
En rendant quasi illégale toute forme d'avortement.
De adopción nacional.
Breastfeeding may be the most natural thing in the world.
Sytuacja demograficzna w Polsce jest tragiczna.
Isso mesmo, olha, em Portugal a interrupção voluntária da gravidez.
Urlop macierzyński dotychczas rozpoczynał się już od urodzenia dziecka.
El primer ser humano concebido a través del método de la fertilización in vitro.
The Door of Hope Orphanage has 17 babies in its care.
Le Congrès a adopté le projet de loi constitutionnel relatif à la liberté de recourir à l'interruption volontaire de grossesse.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Macierzyństwo, Fakty i Liczby, gdzie w pigułce opowiadam, jak wygląda sprawa adopcji, aborcji czy tam urlopu macierzyńskiego w poszczególnych krajach. Taka wiedza w pigułce. Więc zaczynamy może od wskaźnika urodzeń w Szkocji. Według najnowszych danych Szkocja doświadcza spadku wskaźnika urodzeń w ciągu kilku ostatnich lat, tak jak już we wcześniej wspomnianych też przeze mnie w podcaście państwach, przypisywanymi czynnikom takim jak zmieniające się normy społeczne, względy ekonomiczne, no i oczywiście osobiste wybory. W 2023 roku zarejestrowano 45 935 urodzeń. Wow! No, 46 tysięcy urodzeń, co stanowi spadek o 2% w porównaniu z rokiem poprzednim, czyli 2022. Niestety nie znalazłam jeszcze danych z 2024 roku. Dane pokazują, że krajowy współczynnik dzietności spadł do 1,33 i przypominam, że aby populacja pozostała na stabilnym poziomie, wskaźnik musi wynosić około 2,1. Jeśli chodzi o urlop macierzyński w Szkocji, to uprawnione pracownice mają prawo do 50 tygodni urlopu macierzyńskiego, który dzieli się na taki zwykły urlop macierzyński, czyli 26 pierwszych tygodni i potem dodatkowy urlop również kolejne 26 tygodni. Może zacząć się już 11 tygodni przed przewidywanym tygodniem porodu, a pracownice mają obowiązek wziąć co najmniej 2 tygodnie wolnego po porodzie, wydłużony do 4 tygodni, jeśli chodzi o pracowników różnych fabryk. Oczywiście nie ma minimalnego stażu pracy wymaganego do zakwalifikowania się do urlopu macierzyńskiego, a pracodawcy nie mogą odmówić ani zmienić ilości urlopu, z którego zdecyduje się skorzystać pracownik. Kilka informacji na temat zapłodnienia in vitro.
There is an historic week in health news. Parents gave birth to The first baby ever conceived by this brand new technology.
W Szkocji National Health Service, czyli Krajowa Służba Zdrowia, oferuje leczenie metodą zapłodnienia in vitro kwalifikującym się osobom i parom. Kryteria kwalifikowalności mogą obejmować takie czynniki jak wiek, posiadanie dzieci, styl życia. Niedawne dyskusje jednak uwypukliły zawiłości związane ze wspomaganym poczęciem, zwłaszcza w odniesieniu do kwalifikowalności, no i finansowania. Godny uwagi przypadek dotyczył 72-letniego mężczyzny z Edynburga, starającego się o legalne rodzicielstwo dziecka urodzonego w wyniku macierzyństwa zastępczego w USA, co podkreśla różne niuanse etyczne i prawne w tej dziedzinie zapłodnienia in vitro i surogacji. Przepisy dotyczące aborcji w Szkocji. Tu sprawa jest ciekawa. Aborcja w Szkocji jest regulowana ustawą o aborcji z 1967 roku, która zezwala na przerwanie ciąży w określonych warunkach w całej Wielkiej Brytanii do 24 tygodnia ciąży. Jednak rzeczywistość jest troszkę inna w Szkocji.
At 19, Claire discovered she was 22 weeks pregnant. When she tried to get an abortion in Glasgow, she was told she wasn't eligible and she had to make the journey to England instead.
Dostęp do usług, zwłaszcza w przypadku aborcji chirurgicznej, której dokonuje się po 13 tygodniu ciąży, napotkał sporo wyzwań ze względu na ograniczoną dostępność wykwalifikowanych chirurgów oraz oczywiście podejście społeczeństwa do tematu późnej aborcji, która spotyka się jeszcze z wieloma krytykami. Te wszystkie ograniczenia, zwłaszcza te krytyki właśnie, zmusiły wiele kobiet do podróżowania do Anglii w celu wykonania zabiegu. W odpowiedzi szkocki rząd, parlament uchwalił ustawę Safe Access Zone Scotland Act, która ustawia 200-metrowe strefy buforowe wokół klinik aborcyjnych w celu ochrony osób przed nękaniem. Naruszenia mogą skutkować grzywnami w wysokości do 10 tysięcy funtów.
It was a UK first. Tonight we have our safe zone and we've made history. In 2018, Ealing Council banned anti-abortion campaigners from approaching women right outside a local clinic.
Wspomniane wcześniej macierzyństwo zastępcze, surogacja, w Szkocji jest prawnie dozwolone pod określonymi warunkami mającymi na celu ochronę wszystkich zaangażowanych stron. Macierzyństwo zastępcze jest legalne w Szkocji pod warunkiem, że ma charakter altruistyczny, to znaczy, że podczas gdy surogatki mogą otrzymać rekompensatę za uzasadnione wydatki poniesione podczas ciąży, komercyjne macierzyństwo zastępcze, w którym surogatka otrzymuje wynagrodzenie wykraczające poza te wydatki, jest zabronione.
So surrogacy in the UK is legal. However, it is illegal for anybody to profit from negotiating a surrogacy arrangement. So, for example, to ask a solicitor to enter into those negotiations for you, And it is also illegal to advertise for a surrogate.
Ustawa o umowach o macierzyństwie zastępczym z 1985 roku reguluje te praktyki, podkreślając, że wszelkie umowy o macierzyństwie zastępczym są niewykonalne przez prawo. W momencie narodzin matka zastępcza jest uznawana za prawnego rodzica dziecka. Jeśli pozostaje ona w związku małżeńskim lub partnerskim, jej małżonek lub partner może również posiadać prawa rodzicielskie. Aby przenieść prawa rodzicielskie na przyszłych rodziców po narodzinach dziecka, należy uzyskać od sądu nakaz rodzicielski. Proces ten gwarantuje, że przyszli rodzice staną się prawnymi opiekunami właśnie narodzonego dziecka. W marcu 2023 roku Szkocka Komisja Prawna we współpracy z Komisją Prawa Anglii i Walii opublikowała wspólny raport zatytułowany Budowanie rodzin poprzez macierzyństwo zastępcze. W tym raporcie zaproponowano reformy przepisów dotyczących macierzyństwa zastępczego, mające na celu lepsze odzwierciedlenie współczesnych wartości społecznych i zapewnienie jaśniejszych wytycznych dla wszystkich zaangażowanych stron. Zalecenia kładą nacisk na dobro dziecka, prawa surogatki i intencje przyszłych rodziców. Pary tej samej płci w Szkocji mają również do wyboru kilka dróg do rodzicielstwa, w tym adopcję, macierzyństwo zastępcze i zapłodnienie in vitro. Więc adopcja jest dostępna dla par tej samej płci. Pary mogą wspólnie ubiegać się o adopcję. Macierzyństwo zastępcze jest również realną opcją dla par mężczyzn tej samej płci pragnących mieć dziecko. W Szkocji dozwolone jest zastępcze macierzyństwo altruistyczne, o którym już wcześniej wspomniałam. I należy pamiętać, że umowy o macierzyństwo zastępcze nie są prawnie egzekwowalne w Wielkiej Brytanii, o czym już też wspomniałam. Oczywiście dla par kobiet tej samej płci zapłodnienie in vitro jest również opcją poczęcia dziecka. Proces ten może obejmować wykorzystanie nasienia dawcy. Co ciekawe, w 2018 roku szkocki rząd zniósł zakaz finansowania przez Krajową Służbę Zdrowia leczenia niepłodności w ciążach zastępczych, umożliwiając parom mężczyzn tej samej płci dostęp do usług in vitro. Ross i Chris Muller, <laughs> sorry za wymowę, Edynburga byli jedną z pierwszych męskich par, które skorzystały z tej zmiany, powodzeniem mając dziecko poprzez macierzyństwo zastępcze przy wsparciu właśnie Krajowej Służby Zdrowia. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że czegoś ciekawego się dowiedzieliście. Oczywiście wszystkie linki, całą bibliografię podaję Wam w opisie odcinka. No a na razie do usłyszenia w przyszłym tygodniu w nowej rozmowie z kolejną matką ekspatką. Cześć!